Dzień dobry, miłym Państwu. To jest 28 grudnia, to jest poniedziałek i to jest nasza codzienna audycja Dobroranki z czytanki. Przesyłacie Państwo cytaty ze swoich ulubionych książek. My je opatrujemy małym komentarzem i puszczamy je dalej w świat. Przesyłajcie na adres mailowy, który wyświetla się w trakcie audycji, albo bezpośrednio na Facebook. Codziennie rano Dobroranki. Każda kolejna audycja publikowana jest na Facebooku. Propozycję do dzisiejszej audycji przesłała pani Magdalena i pochodzi z książki Carla Emmanuela Schmitta pod tytułem Oskar i Pani Róża. Próbowałem tłumaczyć rodzicom, że życie to taki dziwny prezent. Na początku się je przecenia, potem się go nie docenia. W końcu kojarzy się, że to nie był prezent, ale jedynie pożyczka i próbuje się na nią zasłużyć. Pani Magdalena, przesyłając nam ten cytat, mówi o tym, że to grudniowa książka, bo tak jak w powieści u Oskara i Pani Róży jest tam Boże Narodzenie. I tak jak w powieści żyjemy w takim narodowym szpitalu ze względu na COVID. Ale myślę, proszę Państwa, że ten grudzień ważny jest również z tego względu, że mówi się tu o prezencie. Jak słyszeliśmy, życie to prezent. Prezent to jest tytuł dzisiejszego odcinka. I kiedy myślałem o tym, jakim komentarzem opatrzyć cytat pani Magdaleny, przyszedł mi do głowy niezwykły wiersz. Wiersz napisany przez Grzegorza Ciechowskiego, bo Grzegorz Ciechowski oprócz tekstów do Republiki czy na płytę Obywatel GC pisał również utwory. Ukazały się w książce pod tytułem Wokół niej. I tam jeden z tych utworów napisany w grudniu nosi tytuł Prezent i jego część brzmi tak. Co położę pod choinkę, sam rozbiorę się do naga. Co położę pod choinkę, tylko siebie chyba mogę. Siebie kładzie poeta Grzegorz Ciechowski pod choinkę, czyli robi prezent ze swojego życia. Mówi, życie swoje położę, ja wam życie swoje sprezentuję. Niesamowite. Jeżeli tak się mówi o życiu, jeżeli tak się mówi o tym prezencie, tak jak Oskar do pani Róży, to może chodzić tylko o jedno, o miłość. Trzy rodzaje miłości są. Ta podstawowa eros, jak mówili Grecy, potem caritas, ta chrześcijańska miłosierdzie i ta najwyższa agape, czyli ofiarowanie.
Myślę, że o tym prezencie mówi Oskar, o tym prezencie mówi Grzegorz Ciechowski. To jest ta miłość braterska, to jest ta dobroczynność, to jest ta miłość bezwarunkowa, to jest ta życzliwość i to jest ten szacunek. Prawdziwie grudniowa książka, pani Magdaleno. Żeby było jeszcze ciekawiej, my ten termin agape znamy z chrześcijaństwa, czyli od 2000 lat, ale on jest znacznie starszy. 1500 lat temu już Aoidowie w ustnych przekazach w Iliadzie i Odysei posługiwali się tym terminem, z tym, że wtedy był to czasownik i znaczył witać życzliwie, okazywać uczucie martwym. Niesamowite, proszę Państwa, niesamowity cytat, niesamowita grudniowa książka, niesamowity prezent. Różo, różo, nasz jest świat. W ten poniedziałek grudniowy traktujmy życie jako prezent.